Go, go, go.
Stoi.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Wsiadaj jak pitnę, wsiadaj, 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 ja pituję. Pitować, dawaj, dawaj, dawaj.
Zawracaj. Ała, ała.
Dobra, zatrzymać się, zatrzymać się.
Stój, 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 stój. Ała! Śpi, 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 śpi jeden.
Zbieraj go, jedziemy, zbieraj go szybko.
Śpi, śpi, śpi. Bierzcie naszych, bierzcie naszych i tego.
O Jezus.
Za parasolką ci coś zrobię, po co? O.
Bierzcie tego!
Dawajcie, bierzcie.
Za kamieniem macie uwagę.
Ała!
Nie wiem, nie, nie wiem, też to nie wiem.
Strzela.
Aha, to ładnie, że on strzela, ty, przy policji jeszcze.
Dobra, jadę.
Ma klamkę, chłop ma klamkę tu za ścianą.
Wiem, widzę. Stój, kurwa! Stój! Ała! Bierz mnie, uciekaj, bierz, uciekaj mnie, bierz mnie, uciekaj. Za budynkiem!
Co, kropkę miał? Kropkę. Nie miał kropki chyba. Na pewno? Czemu tak? Ale serio?
Oh no, czekaj.
Spokojnie, policjanci obok mnie. A niefortunnie...
Oh no!
Eee...
O nie! Wiesz, co się stało? On wyskoczył! O nie! O nie! Sytuacja opanowana.
Hmm.
Nie wylądujesz tu, co nie?
Nie.
To gdzie mam jechać?
Stój, nie jedź nigdzie.
Ała!
No nie.
Nie!
No to ciocia? Ciocia! Co ty zrobiłaś? Już po nas. Nikt nas nie uratuje.
Czy opony mam kuloodporne, ale...
Meta i skaczemy do wody.
Czemu meta? Tam gdzie ty tam chcesz do wody wyskoczyć?
No tam wyskakujesz przez tą siatkę i nikt tam nie wiedzie.
Jest lepsze miejsce, żeby wyskoczyć, wiesz? Wy im strzelajcie też po oponach.
Yy, może lepiej.
A co on w mieście robi?
Odejdź, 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 odejdź! Łapy.
Ej, ej.
Dzisiejszy dzień jest tragiczny.
Matko, zobacz na dupę!
Nice!
O nie! Nie moją, tylko auta.
A, przepraszam.
Przepraszam bardzo, kot... O, rzecz. Przepraszam bardzo, on mnie z paletą wiózł na szpital i...
Nie no, ty taki życzliwy, kochany dla każdego, milutki, no. <laughs> A jak golisz głowę, to też na dole się golisz, no tym chłopakom to jeszcze tym bardziej pasuje.
Nie a co, ty sobie dredy tam na dole robisz?
<laughs> Warkoczyki.
To pięknie, kurwa, to z kim ja pracuję?
Mów na mnie dzisiaj warkoczyk na mnie.
Taserem dostałem. Halo?
A, to tak, to fakt, ale nie o tym.
Marsz, marsz Katulski, ten piękny Zikrzuski.
No i Się nie dziwię.
Za twoim przewodem złączył się dziś z Wajzerem.
Budź się, gościu, no, bo pogadać trzeba.
A nie, jest przecież pod skosem.
Dobrze, prosiłbym kierowcę o wyjęcie kluczyków ze stacyjki.
No dobra.
Wystawienie rąk przez okno. Również ręki, w której będzie kluczyć. Wypuszczenie kluczyków za okno. Kluczyk wyłączyć, gdzie?
Niechcący.
Świetnie, świetnie, to teraz kluczyk na ziemię. Świetnie, teraz proszę wysiąść z pojazdu, ręce do góry.
No chyba was posrało!
O, pasażer również.
Ręce do góry.
A teraz wszyscy na ziemię, na ziemię już!
Raz, raz, raz!
Gleba!
Bagaj, bagaj, bagaj.
Sprawdzam bagażnik. Czysto.
Dobra, czysto.
Dobra, zwijamy się.
Dobra, zawijamy, dawaj, zakładaj, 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 bierzemy.
Bierzemy go.
To chyba was po...
Do bagażnika z nim.
Nie robisz nic, nie robisz nic.
No słabo to wygląda. <clears throat> No ja też bym wyszła z gry, ale nie chcę dostać bana, więc... No to do wszystkich się nie odzywam teraz. Widzę, że fajnie się bawicie, nie chcę was znać, elo.
Leila!
Spadajcie.
pięćdziesiąt jechałem.
No, pięćdziesiąt. O, moja głowa!
Co ty
O, moja głowa!
nie udawaj.
O, o cholera.
Czyli jedziemy.
Wuja, dobra, jedź, ci zaznaczę.
Czyli gdzie podjechać?
Tam, jedź!
No to zdecyduj się w końcu.
No zaznaczyłem ci, gdzie masz jechać, no to jedź!
No to ja czekam na ciebie, a nie ty na mnie przecież.
Ale on gada przez telefon.
Ja pierdzielę, kurwa!
<laughs> Cały czas.
No czemu nie? No ja jestem obok kasyna, bo z młodym <laughs> właśnie jestem.
Błagam, nie jedź za mną, daj mi spokój. Panie, co pan? Ała, Jezus! Panie!
O Boże, przepraszam.
Pan, no nie, no, stazera pan dostanie.
Co robisz parkingowego, panie, co ty? Dobra, dobra, zejdź, haltuj, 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 haltuj.
No i panie, mówiłem? Mówiłem?
Wysiadaj z fury, wysiadaj z fury, raz. Wysiadaj. Co ty, co ty, co ty, chłopie?
Nie no,
Panowie, zajmijcie się nim, bo ma jakiś problem do mnie.
Co ty, co ty?
Problem ma jakiś. Zajmijcie się nim.
no, Ja nic nie robię. Nie, to był przypadek.
Le lewe czy prawe kolano? Lewe czy prawe kolano?
Ja go szanuję, proszę nie. Ja go szanuję, on jest bardzo porządnym człowiekiem.
Przez drugi raz to samo. Przecież to jest drugi raz to samo.
Fajny kij, Enzo.
Chcesz dostać po ryju z kija?
Tak, poproszę dwa razy.
Nawet mam dwa kije, więc to będzie dwa w jednym.
No, rzeczywiście, ja pierdzielę, nie.
Ale nie, serio. Dwa golfowe, nie tenis.
No widzę Przecież!
A.
Ja nie, nie pomyślałam o tym, przecież to jest krótkie, lol. To nawet do kija by nie... No.
Zaj, Kate.
Słucham, Enzo.
Nie mam krótkiego, prawda?
<laughs> Się zaśmiała! Boże, kocham cię już. Nie no.
Z tym, tym czymś.
Możemy iść na lody obok. Chcesz?
Tak. Nie wiem, czy się odpowiednio wygnę.
A polepszy ci się?
<clears throat> Pewnie tak.
Ejla, pamiętaj, że jest wiele osób, które cię lubią.
Nie powiedziałam tego w grze, jak coś.
No ciociu, co ty robisz?
Młody, musimy pogadać. Stało się coś strasznego.
Co się stało?
Twój dziadek. Wczoraj, wczoraj razem ze wszystkimi policjantami zrobili mi krzywdę.
Dziadek? Jak to?
Spakowali mnie, czaisz, do bagażnika i wywieźli na tamę, a potem jeszcze założyli mi na głowę yy, worek na głowę mi założyli, że nic nie widziałam i jak zdjęli, to byłam na górze na tamie, a twój tata i twoja mama nawet nic nie powiedzieli w tym kierunku, tylko stali i się śmiali.
Jestem w ciężkim szoku, ciocia.
Ja też.
Chcesz ze mną zapalić blanta?
O, super pomysł! Gdzie jesteś? Lecimy po blancika!
Ej, mistrzu, nie sprzedawaj nam narkotyków pod domem.
Yy... Co to było? Ej, czekaj na mnie, czekaj na mnie, ej! Wow!
Zoe, przepraszam za przypały, ale byłem, łzy lecą niczym krany. Je, je! Uwierz mi, to tylko zioło, ja i koledzy nic nie biorą, za błędy płacę słono. Nie, nie.
Weźcie podrap sobie nosek, co proszę, proszę, proszę.
Też, a
Ja czy kto?
A, da, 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 da. No, o.
No, no.
Tak, panie Szpatułka?
Pewnie do Monteza zrobić mu krzywego jeża.
Proszę pana, to tym, co pan mówi, pan mnie przekonuje cały czas do tego, że panu zabrać prawo jazdy.
Pan tutaj jeszcze powie.
Teraz ja jestem
No ty chory jesteś chyba, kasztanie.
No trochę, chorowałem się.
Trochę, trochę słychać. To weź teraz tak, ja ci powiem następną lekcję. Bierzesz Kate, robi, niech ci zrobi herbatkę z cytrynką, miód, niech rozsmaruje po piersiach, ty się musisz wtulić.
Dobra.
Ten miód musi z piersi wsiąknąć w twoją twarz, rozumiesz? Potem ewentualnie możesz też przestrzec wackiem, niekoniecznie zbija temperaturę.
Ja wam powiem tak, moim zdaniem bardziej ich zaboli, e, tylko że nic nie będzie.
Tak.
Dokładnie.
Ja jestem tego samego zdania.
To ich najbardziej zaboli.
Zrobić Tydzień, tydzień. Zero sprzedaży jakichkolwiek ludzi na mieście, zero napadów, zero niczego.
Zobaczycie, gdzie ich po czterech na służbie.
Niech się zanudzą na śmierć, aż spełnią nasze żądania, albo się będą cały czas nudzić, aż im się odechce.
A my możemy robić to, że będziemy innych dealerów powijać po prostu. Będziemy wszystkich dealerów łapać i im zabierać wszystko i całe miasto też mieć pod kontrolą, że przez tydzień nikt im nie dealował.
Dokładnie. Albo nie wiem, pójść na golfa pograć, jakaś konsola, cokolwiek.
Pilnować wszystkich miejscówek, żeby nikt napadów nie robił.
Na przykład.
No, jak będą robili, to wtedy wiesz, tydzień spokoju.
A nawet jak policjanci będą chcieli się zatrzymać, klamkę na ziemię i się po prostu poddaje, że dziesięć tysięcy to nie jest dużo, że...
No dokładnie, można tak zrobić, taki tydzień do niedzieli i jak w niedzielę nie wypali, to tydzień spokoju i naprawdę liczę na to, że wszyscy będziecie łapali każdego dealera na mieście kontrolowali, że przez tydzień nie padł żaden strzał, nikt nic nie sprzedał. Nic nie zanudziło przez ten tydzień.
Znaczy z tym to na spokojnie, nie? Ja, jeśli, jeśli nie będą chcieli z nami rozmawiać, to tak możemy zrobić. Nie mówię, żeby, żeby teraz to robić od razu, nie?
Nie, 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 do niedzieli, niedziela dwudziesta czwarta, a ja zacząć od poniedziałku.
No to każdy musi pogadać ze swoimi ludźmi w takim wypadku.
No wiesz, to nie jest żaden problem, myślę.
Jakakolwiek postawa, ja teraz znowu nie wiem, Joker pamięta, zanim się przeprowadziliśmy tutaj, co mieszkaliśmy na innej tej. Każdy policjant się charakteryzował czymś. Każdy miał, wiedziałeś, że ten policjant jest w porządku, mogę z nim pogadać.
Mhm, mhm.
Ten jest taki, ten jest taki. A tutaj każdy jest, dawaj klamy, długą kamizelkę, a jazda. No, podam wam prosty, no to siedemdziesiąt procent nie jest tak?
Nie no, nie każdy, nie przesadzaj już.
Kwist, może prócz szefa Tiny, ewentualnie jeszcze może, nie wiem, Bratona i jednego policjanta, który z nich ma jakieś życie poza komendą? Który z nich idzie po mieście, rozmawia z ludźmi, nie wiem, stoi sobie na mechaniku, idzie sobie na browarka z kimś. Który z nich ma życie? Żaden z nich nie ma życia. Wiecie dlaczego? Bo oni tylko wchodzą, na przykład część z nich wchodzi, jak coś się dzieje i wychodzi, jak już się nic nie dzieje. Oni nie potrafią zejść ze służby, wjechać na miasto, żeby poznać ludzi, właśnie żeby ludzie ich poznali. Dlatego właśnie tam, gdzie my kiedyś mieszkaliśmy, tak było, bo oni po służbie sobie chodzili jako normalni ludzie. Rozmawiali z obywatelami, poznawali się i tak dalej. A tutaj to jest tylko taka jednostka typowo wejdę, pójdę, wejdę, pójdę. A jeszcze w międzyczasie, jak mi będzie nudno, to może mój kuzyn przyleci, który pójdzie siedzieć, to ja se wrócę.
Rzeczami, które się dzieją i, i można oczywiście to jakoś regulaminowo albo e, tutaj ze strony administracji. Ja wiem, że administracja jest e, mm, raczej przychylna do takich pomysłów, więc myślę, że to akurat, e, co Spadino powiedział, czyli Czesiek, e, to, że policjanci się logują po prostu na swojego policjanta, żeby, bo są dymesy, to się za często zdarza. Ja też nie kojarzę tutaj połowy policjantów. Kojarzę tych najbardziej charakterystycznych, którzy faktycznie mają jakieś życie, mają jakieś tutaj, a są tacy, którzy po prostu zrobili sobie z kadecika oficera pierwszego stopnia i wjeżdżają ci na akcję, jak się coś dzieje, jak y, ktoś, jak Joker robi napad. Wiecie, o co chodzi, że i to widać jak na dłoni. My wysyłamy człowieka, on sprawdza, że jest czterech funkcjonariuszy, żeby zrobić napad. Mm, robimy napad na jubilera, a nagle podczas napadu, w momencie kiedy jest napad, robi się ich dwunastu.
Wiecie, o co chodzi. To jest po prostu ktoś, kto nie tyle co ogląda sobie streama i wejdzie, bo coś się dzieje, takich rzeczy też nie można robić, ale po prostu siedzi sobie na drugiej postaci i gdzieś tam, nie wiem, jakiś info ma, że napad albo nie wiem, zobaczy coś i jedzie sobie przelogować się i robi, wiesz. Kurde molek, czytam czat. Ała.